Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie pokażę Wam zawartość mojej nerki, którą noszę na co dzień. Może poza okresami zimowymi, bo wtedy jakoś tak mniej wygodnie jest ją trzymać pod kurtką czy tam na kurtce. To jest nerka firmy Pentagon, nazywa się Protean. Mam ją już od 1,5 roku. O, sprawuje się bardzo dobrze, jest naprawdę świetnie, świetnie wykończona. Posiada 3 niezależne komory. Pokażę Wam, jak to wszystko wygląda oraz pokażę zawartość w środku. Zaczniemy od najmniejszej przegrody. Tu na przodzie zazwyczaj trzymam telefon. Ta kieszonka jest wyściełana takim miłym jakby polarem. Można sobie tutaj też przytroczyć jakiś organizer. Chociaż jak damy organizer, no to już nie będzie za wiele miejsca, bo jest dość taka wąska, tym bardziej jak jeszcze będziemy mieli coś w tej górnej. W kolejnej kieszonce, powiedzmy tej średniej. Tutaj zazwyczaj przenoszę takie rzeczy kosmetyczne. Mam papier toaletowy, jakieś zapasowe worki, chusteczki, czyścik taki do monitorów, do okularów, do smartfona generalnie. Kilka karteczek, jakaś zapasowa kasiorka i taką mini, mini apteczkę. W zasadzie kilka plastrów, mały bandaż i bandaż taki elastyczny plus sól fizjologiczna. Czasem zdarza mi się jeszcze używać takiej małej plastikowej łyżeczki, głównie w lecie, jak kupujemy gdzieś lody czy gofry, to teraz już jest wszystko drewniane. Ja niestety bardzo nie lubię tych drewnianych i sobie noszę taką małą składaną. W dużej komorze, która jest naprawdę dość pojemna, w standardzie jeszcze jest organizer, którego ja nie noszę. Ten organizer można sobie tutaj na tą ściankę z takiego miłego jakby polaru przytroczyć. I tak, zaczniemy od początku. Tu jest zestaw takich bibelotów, które no chyba ważą najwięcej z tego wszystkiego. Mam zapalniczkę Bic, mini latarkę, która ma kilka różnych fajnych trybów świecenia, bo oprócz takiego tradycyjnego światła, jak sobie przytrzymamy, to świeci nam w ostatnim zapamiętanym trybie, a jeżeli klikniemy dwa razy, no to już mamy tutaj po kolei wszystkie tryby świecenia. Łącznie jeszcze z takim trybem, gdzie mamy dodatkowo światło, które nam się pali tutaj od frontu.
Jak sobie klikniemy jeszcze raz, mamy migające. Tu jest ultrafiolet, którego tutaj zapewne nie będzie w tym świetle widać. Światło czerwone i taki jakby, nie wiem, sygnalizacyjny. Dodatkowo ona jeszcze jest fluorescencyjna, także jak się kilka chwil pali na tym głównym panelu, to jest taka zielona, czego tutaj też nie widać. Następnie w takim małym skórzanym połczyku noszę babskiego multitoola. A dlaczego babski? No bo jest mały. Jest mały, dodatkową jego przewagą, oprócz tego, że ma cążki, które się czasem naprawdę lubią przydać, to ten tool ma dodatkowo nożyczki. I to bardzo fajne nożyczki, bo one są duże i naprawdę fajnie ciachają. No standardowo jest nożyk, pilnik, te podstawowe rzeczy. Ja jeszcze dodatkowo czasem przenoszę bity, ale nie zawsze, bo one zajmują najwięcej miejsca. Ten tool akurat ma taką możliwość, że jest Philips i do niego możemy sobie założyć nakładkę, już Wam pokażę, która się trzyma. No i jakiegoś bita. I naprawdę fajnie ten multitool pasuje właśnie z tymi dodatkowymi bitami. A multitool jest firmy Nextool, czyli Xiaomi. Ale naprawdę bardzo, bardzo polecam, bo do takiego małego EDC ja się śmieję, że jest damski. Natomiast no nie jest damski, wiadomo, ale no nie będę tutaj normalnego toola taszczyć, bo tool się raczej nie przydaje tak w codziennym użytkowaniu, codziennie, że tak powiem. A tutaj mam tubkę taką plastikową, bardzo lekką. I w tubce przenoszę sobie takie drobiazgi, jak długopis Zebry, ten Expanse Mini, to się chyba nazywało, czy nie mini, ale jest mini. Trytytkę, pendrive'a, tam mam jeszcze agrafki i taśmę, chyba duct tape'a, tą taką, tak, i jeszcze kawałeczek taśmy izolacyjnej, taki mały kawałek. Wbrew pozorom te taśmy lubią się przydać.
No i na tubce jeszcze mam gumkę, recepturkę. Dodatkowo jeszcze mam kawałek sznurka z tym karabinczykiem. Nie wiem, ile to jest, chyba z 2,5 metra, może troszkę więcej. Sznurek, no to wiadomo, musi być w EDC. Dalej mam taką składaną łyżkę. Czasem jest to spork taki plastikowy, a czasem sobie biorę tą metalową. Moje codzienne EDC. Następnie mamy kilka mokrych chusteczek. Są takie miniaturowe w formie tabletek. Jak namoczymy je w wodzie, dosłownie wystarczy, że nalejemy wodę na tą łyżeczkę, włożymy tą tabletkę i robi nam się chusteczka mokra, nawilżana, 20 na 20. Bardzo fajna sprawa. Klucze. Tutaj jest spirytus salicylowy i troszeczkę oliwki dziecięcej. Taki płyn do dezynfekcji. Trochę wazeliny. Przydaje się do ust, do rąk. No i oczywiście najmocniejszy sznurek świata, czyli nitka dentystyczna. Bardzo dużo różnych zastosowań. Warto nosić, praktycznie nic nie waży. I w ostatniej kieszonce mamy dwie ostatnie rzeczy. Worki na śmieci i mój mini portfel, którego używam ponad rok. Nic się z nim nie dzieje. Bilon. I dodatkowo w środku takie podwójne kieszonki na karty oraz na jakąś gotówkę grubszą. Także naprawdę bardzo fajnie mi się on sprawuje. To jest firma z Pocket. On jest wykonany bodajże z tyweku. To jest taki materiał a la papier o wzmocnionej odporności, natomiast po roku czasu najbardziej widać tylko tutaj na rogach, że coś go już zaczyna brać, natomiast jeszcze jest w bardzo dobrym stanie. No i to mój cały szpej, chyba o niczym nie zapomniałam, tak to się prezentuje na co dzień. Nerkę mogę naprawdę serdecznie polecić, bo jest bardzo ładnie wykonana, te wszystkie przeszycia, wykończenia, to są jeszcze takie dodatkowe szlufki, możemy sobie coś przytroczyć. Plus ten organizer, który jest w środku, też nam daje możliwości segregacji wszystkich rzeczy. A, tu z tyłu jeszcze jest taka, no możemy wiadomo sobie schować pasek, jak go nie potrzebujemy, ale można też jakąś apaszkę włożyć. A, zapomniałam jeszcze jednej rzeczy, którą przełożyłam, bo byliśmy ostatnio w górach. Tu jeszcze jest minigaz, czasem go noszę też ze sobą.
Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Cześć.